Cześć kochani. <clears throat> Niestety mam dla Was przykry komunikat. Jak na razie do odwołania muszę niestety, znaczy nie będę w stanie nagrywać filmików. Mam problemy prywatne. Troszeczkę mnie zaskoczyły i nie mam po prostu głowy do nagrywania po prostu. Czasami po prostu przychodzi taki okres, że no ciężki okres po prostu. Że po prostu myśli wędrują gdzie indziej. A ja mam nadzieję, że zostaniecie ze mną, bo filmiki na pewno będę nagrywać jeszcze. Tylko po prostu potrzebuję czasu, żeby ogarnąć się myślowo, wiecie. Także nie odchodźcie nigdzie. Subskrybujcie dalej, oglądajcie. Komentarze, jeżeli będą do poprzednich filmików, na pewno będę odpowiadać. Także ostatnie trzy nowości, które zamówiłam sobie i przyjadą do mnie od Nany Painting, od Natalki, pokażę Wam przy następnym filmiku. Ale jak na razie, no tak myślę, 2 tygodnie. 2 tygodnie zrobię sobie po prostu przerwy. Także trzymajcie się ciepło, trzymajcie za mnie kciuki, za mnie i za moje dzieci, żebyśmy dali radę. No i cóż, i do usłyszenia. Do usłyszenia. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę dzisiaj.